Szok! Google wypuściło już jakiś czas temu tak naprawdę mega dobre narzędzie, a dalej mało kto z tego tak naprawdę korzysta. Serio, prawie nikt o tym nie mówi i tak naprawdę nie wiem dlaczego. To narzędzie nazywa się NotebookLM i to totalny game changer do nauki, pracy, organizacji wiedzy, nie wiem, tak naprawdę własnej czy firmowej. No naprawdę ma ogrom zastosowań. Wrzucasz tam PDF-y, dokumenty, notatki, nawet tak naprawdę linki do filmików z YouTube'a, a system zamienia to wszystko w Twojego takiego własnego czata GPT, który korzysta z wiedzy właśnie z tych materiałów, które do niego dodasz. Możesz z tego robić, nie wiem, streszczenia, mapy myśli, fiszki albo nawet tak naprawdę podcast, z którym rozmawiasz w czasie rzeczywistym. I działa to po prostu genialnie. Chcesz na przykład, nie wiem, czegoś się tam nauczyć, to wrzucasz materiały i ten właśnie program sam Ci to wszystko tłumaczy, nie wiem, nawet zadaje Ci pytania, pomaga Ci się uczyć zdecydowanie szybciej niż kiedykolwiek. Jeśli nie chcesz szukać linku do tego narzędzia, napisz w komentarzu NotebookLM, a wyślę Ci go w wiadomości prywatnej, tylko pamiętaj, że mogę napisać tylko do osób, które mnie obserwują.